Nazywam się Łukasz Frączek, jestem przedstawicielem firmy PF Restrukturyzacje. Nie mamy za wiele czasu, 20 minut i krótko, bardzo krótko chciałbym Państwu przedstawić korzyści płynące z restrukturyzacji dla firm z branży TSL. Króciutko o sobie, prawnik, w zasadzie od 20 lat w zawodzie, od jakichś 10 lat zajmuję się branżą upadłościową i restrukturyzacyjną, a od 5 lat prowadzę spółkę PF Restrukturyzacje. Jestem jej współwłaścicielem i członkiem zarządu, wiceprezesem zarządu. Proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić taką sytuację. Prowadzę firmę transportową, zatrudniam 3 pracowników, niewielka firma. Pojawia się problem. Pracownik idzie na chorobowe. Podczas transportu we Francji moja naczepa, którą dzierżawię, zostaje zatrzymana przez służby francuskie do kontroli. Okazuje się, że towar podlega jakimś ograniczeniom, naczepa jest zatrzymana. Dzierżawca żąda wydania naczepy, ostatecznie żąda zapłaty za tą naczepę. Ja natomiast, będąc ograniczony w wykonywanych czynnościach poprzez chorobę pracownika, pojawiają się problemy finansowe, nie stać mnie na zapłatę leasingu, pojawiają się kary umowne za niewykonywane frachty, pojawia się prawdopodobieństwo niewypłacalności. Po polsku, czy w polskim porządku prawnym, zagrożenie niewypłacalnością. Otóż dla takich sytuacji już przepisy unijne przewidują narzędzie w postaci restrukturyzacji. Przepisy unijne przewidują dostęp do ram restrukturyzacji zapobiegawczych, które pozwalają przeprowadzić restrukturyzację z myślą o zapobieżeniu niewypłacalności oraz zapewnieniu rentowności firmy. Generalnie chodzi o zachowanie przedsiębiorstwa w całości oraz zachowanie miejsc pracy. Temu służy restrukturyzacja w ogólności i tak jak powiedziałem, już przepisy unijne gwarantują każdemu przedsiębiorcy dostęp do tych narzędzi. Dodatkowo przepisy dyrektywy o ramach restrukturyzacji zapobiegawczej przewidują, że państwa członkowskie powinny wprowadzić przepisy, które pozwalają na wszczęcie tej restrukturyzacji poza organami sądowymi.
Czyli bez udziału sądu powinno się dać taką restrukturyzację w miarę szybko wdrożyć. Temu służą w polskim porządku prawnym przepisy prawa restrukturyzacyjnego i ustawodawca w 2021 zdecydował się na wprowadzenie postępowania o zatwierdzenie układu, które pozwala na wszczęcie tej restrukturyzacji bez udziału sądu, bez decyzji organu sądowego. Dzięki temu, jak też za chwilę będę o tym mówił, proces przebiega szybko, jest stosunkowo tani i ostatecznie prowadzi do efektywnej restrukturyzacji i przywrócenia płynności finansowej przedsiębiorcy. Dlaczego restrukturyzacja jest na potrzeby takiego przykładu, o którym mówiłem wyżej, czymś, co może spowodować przywrócenie tej płynności i ograniczenie konsekwencji pewnych wydarzeń, na które często nie mamy wpływu i które mogą ostatecznie spowodować, że ogłosimy bankructwo. Restrukturyzacja ma temu zapobiegać. Dlaczego restrukturyzacja ma tak duże wzięcie w ostatnim okresie? Otóż chodzi o to, że z momentem otwarcia restrukturyzacji pojawia się, my to nazywamy parasol ochronny dla firmy, która ma problemy finansowe. No co jest konsekwencją problemów finansowych, żądań, czy to kar umownych, czy żądań odszkodowawczych, czy żądań finansowych kontrahentów? Otóż oczywistą konsekwencją jest postępowanie sądowe. Zwykle w tej branży w szczególności mamy do czynienia z powszechnym zabezpieczeniem wekslowym naszych zobowiązań, co prowadzi do dość szybkiego uzyskania tytułu wykonawczego i wszczęcia egzekucji. Restrukturyzacja daje to, że taka egzekucja nie może być wszczęta z naszego majątku. Żadna egzekucja w momencie otwarcia postępowania nie może być rozpoczęta, a egzekucje, które już się toczą, ulegają zawieszeniu. Bardzo dużym plusem dla takiego przedsiębiorcy w kryzysie jest też zakaz wypowiadania umów. Jaką umową, oprócz umowy przewozu, Najbardziej popularną w branży transportowej, jaka jest najbardziej taka powszechna umowa wykorzystywana? Otóż umowa leasingu. I umowa leasingu, z tego co ja wiem, dla funkcjonujących przedsiębiorców branży transportowej bywa poważnym problemem. Z tego względu, że wiadomo, ciężarówki zwykle to są przedmioty leasingu, a jednocześnie ciężarówki są tym przedmiotem, które służą do zarabiania pieniędzy. Natomiast konsekwencją niepłacenia za leasing jest oczywiście wypowiedzenie umowy. Dlatego tak ważnym skutkiem wszczęcia postępowania restrukturyzacyjnego jest zakaz wypowiadania umów, w szczególności właśnie umów leasingu. Co ciekawe, prawo restrukturyzacyjne wprost mówi o umowie leasingu. Widać, że ustawodawca uznał, że ta umowa w przypadku przedsiębiorców jest bardzo istotna i może wywołać problemy związane właśnie z utrzymaniem tych umów. Tak ważne jest utrzymanie tych umów w toku restrukturyzacji. No i postępowanie restrukturyzacyjne wyróżnia. No zresztą to wynika z innych też przepisów. Mamy do czynienia z leasingiem finansowym i leasingiem operacyjnym. Leasing operacyjny jest zdecydowanie bardziej popularny. Leasing finansowy to leasing, w którym przedmiot leasingu jest środkiem trwałym danego przedsiębiorcy. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ w restrukturyzacji to ma znaczenie, czy mamy do czynienia z leasingiem finansowym, czy z leasingiem operacyjnym. Leasing finansowy jest traktowany jak umowa pożyczki i jakby objęte restrukturyzacją jest pełne zobowiązanie z tego leasingu, natomiast w przypadku leasingu operacyjnego restrukturyzacją objęte są raty wymagalne, niezapłacone do momentu otwarcia postępowania. Co nie zmienia faktu, że w zasadzie w toku tego postępowania występuje zakaz wypowiadania takiego leasingu. Króciutko, jak to postępowanie przebiega. Tak jak powiedziałem na początku, jest to najbardziej odformalizowane postępowanie spośród wszystkich postępowań restrukturyzacyjnych. Do rozpoczęcia procesu jest wymagany punkt pierwszy, zawarcie umowy z doradcą restrukturyzacyjnym. Doradcą restrukturyzacyjnym jest osoba, która posiada odpowiednią licencję nadawaną przez ministra sprawiedliwości, tudzież spółka, która jest reprezentowana przez taką osobę, co najmniej jedną. Zatem samo zawarcie umowy powoduje już rozpoczęcie procesu, natomiast Tym takim najistotniejszym punktem tego całego procesu jest punkt trzeci. To jest dokonanie obwieszczenia, gdzie my na zewnątrz pokazujemy, że otwarliśmy postępowanie restrukturyzacyjne, pojawia się obwieszczenie i wszem i wobec wiadomo, że dany przedsiębiorca jest w restrukturyzacji. Ustawa przewiduje, że z dniem dokonania obwieszczenia rozciąga się właśnie ten parasol ochronny, o którym mówiłem, i trwa on 4 miesiące od daty tego obwieszczenia. To jest czas na przeprowadzenie tego postępowania, przedstawienie propozycji układowych, zebranie głosów wierzycieli, ostatecznie uzyskanie odpowiedniej większości i złożenie wniosku o zatwierdzenie układu. To jest ten moment, w którym pojawia się organ sądowy, ponieważ to sąd ostatecznie decyduje o tym, czy taki układ będzie zatwierdzony i wejdzie w życie. No i ostatecznie, jeżeli dogadaliśmy się z wierzycielami, sąd zatwierdził taki układ, pojawia się okres wykonywania układu. To tak w skrócie. Taka istota postępowania restrukturyzacyjnego, czyli układ. Czym jest układ? Układ jest takim ogólnym porozumieniem z wierzycielami, które ostatecznie prowadzi do rozwiązania naszych problemów finansowych w tym sensie, że przewiduje jakiś sposób zaspokojenia poszczególnych wierzycieli. Mówię poszczególnych wierzycieli w tym znaczeniu, że nie dogadujemy się indywidualnie z każdym wierzycielem, tak jakby było w przypadku, gdybyśmy takiego postępowania nie otwarli, ale bierzemy pod uwagę ogół wierzycieli. Mamy ogólną liczbę x wierzycieli i każdy z nich nie jest traktowany jako indywiduum, tylko jest grupą. Moim zdaniem jest to też plus, duży plus postępowania restrukturyzacyjnego, ponieważ <clears throat> taki wierzyciel, trudny wierzyciel, jakim jest firma leasingowa, czy jakim jest bank, który udziela kredytu, przestaje się czuć pewnie, tak bym powiedział. Może to zbytni kolokwializm, ale jeżeli wierzyciel pojawia się w grupie wierzycieli i jest formalne postępowanie restrukturyzacyjne otwarte, to po pierwsze, w przypadku takich dużych firm korporacyjnych zupełnie inna osoba zaczyna się zajmować tym tematem. Są specjalne komórki, które odpowiadają za generalnie takie firmy, które są w restrukturyzacji czy upadłości. Ponadto niekoniecznie ten dany wierzyciel będzie decydował o tym, czy te propozycje dla wierzycieli zostaną przegłosowane. No ten wierzyciel nie podejmuje jakby takiej stricte indywidualnej decyzji i on przestaje indywidualnie wpływać na naszą działalność, na działalność dłużnika.
No i przez to może dochodzić do takich sytuacji, że mimo tego, że indywidualne negocjacje z danym wierzycielem nie przynoszą rezultatu, no to ostatecznie ten wierzyciel zgadza się na przedstawione ogólne propozycje układowe. No przykład z życia wzięty. Zgłosił się do nas klient z problemem z ratą wykupową. Miał dużą ratę wykupową przedmiotu leasingu w dużej firmie leasingowej. Indywidualne negocjacje nie przyniosły żadnego rezultatu. Po prostu klient potrzebował lekkiego oddechu, nie był w stanie sobie poradzić z dużą ratą leasingową, circa about 100 tysięcy złotych. Prosił o rozłożenie jej na raty, o wydłużenie leasingu. No, firma leasingowa stanęła na stanowisku, że nie ma zgody. Co więcej, groziła karami umownymi, groziła rozwiązaniem oczywiście umowy leasingu. No i cóż, klient się do nas zgłosił, otworzyliśmy proces, oczywiście parasol ochronny się rozłożył nad klientem. Było tam trochę więcej tych wierzycieli, to nie tylko firma leasingowa, miał kredyt jakiś w banku, jacyś kontrahenci, którym nie zapłacił. Ostatecznie doszło do przegłosowania propozycji układowych i propozycje układowe przewidywały rozłożenie tej należności na raty. Czyli tak naprawdę klient poprzez wejście w proces restrukturyzacji osiągnął ten cel, który próbował wynegocjować indywidualnie z bankiem i się to w tych negocjacjach indywidualnych nie udało. Okay. Tak jak powiedziałem, najważniejsze, czy jedna z ważniejszych umów dla państwa branży to umowy leasingu i ten przykład, który przed chwilą podałem, no, obrazuje jaki rzeczywiście plus, realny plus otwarcie postępowania restrukturyzacyjnego może mieć dla firmy transportowej. Przede wszystkim chodzi o utrzymanie umowy leasingu. Wiadomo, że ciężarówka jest narzędziem pracy, samochody są naszym narzędziem pracy. Realizacja tych czynności musi się odbywać przy użyciu tego przedmiotu i tak jak w przypadku tego klienta, o którym mówiłem, dalsze utrzymanie tego przedsiębiorstwa zależne jest od tego, czy dogadam się z bankiem, z firmą leasingową, a restrukturyzacja daje takie możliwości jak najbardziej. Przykład już podałem. Jeżeli chodzi o leasing operacyjny i finansowy, no to ten leasing operacyjny Plus restrukturyzacji dla leasingu operacyjnego jest taki, że mamy zakaz wypowiadania umowy leasingu. Natomiast no, często klienci, czy my często spotykamy się z zarzutem, że no powiedzieliśmy, że ten leasingu nie będzie musiał płacić klient, mimo otwarcia jednak musi płacić. To takie krótkie wytłumaczenie, proszę Państwa, dlaczego tak jest. Otóż leasing operacyjny, jak wynika z przepisów prawa restrukturyzacyjnego, objęty jest restrukturyzacją w tym zakresie, która nie jest zapłacona do otwarcia tego postępowania. W przypadku, o którym przed chwilą mówiłem, mieliśmy troszeczkę inny przykład. Tam była jedna rata wykupowa do zapłaty, ta umowa kończyła się, no i klient miał problem z tym, żeby ją zapłacić i żeby tą umowę zakończyć. Natomiast w zwykłych przypadkach ta umowa sobie trwa. Mamy niezapłaconą jedną ratę, drugą ratę, jest zagrożenie wypowiedzenia tej umowy, wtedy warto zastanowić się nad otwarciem tego postępowania. Natomiast samo otwarcie postępowania nie spowoduje, że my totalnie nie będziemy musieli tych rat płacić. Te bieżące raty trzeba płacić, natomiast restrukturyzacją objęte są zaległości, które powstały do dnia otwarcia postępowania. W przypadku leasingu finansowego jest inaczej. Leasing finansowy, tak jak powiedziałem, jest traktowany jako umowa pożyczki i cała wartość leasingu do zakończenia umowy jest objęta restrukturyzacją. Proszę Państwa, okazuje się, że 17 minut jest wystarczające do tego, żeby króciutko przedstawić plusy restrukturyzacji. Jeżeli Państwo mają jakiekolwiek pytania, jesteśmy do Państwa dyspozycji dzisiaj, jutro. Przy stoliczku jest ekspert, co najmniej jeden z tego zakresu. Jeżeli Państwo mają jakieś pytania, może borykacie się z jakimiś drobnymi problemami, macie jakieś pytania w zakresie możliwości rozwiązań Waszych problemów, zapraszamy. Naprawdę uważamy, mamy dużo doświadczenie w tej branży i uważamy, że restrukturyzacja jest dla ludzi, tak bym powiedział. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękujemy bardzo. Czy Państwo mają jakieś pytania do naszego eksperta? Moje tradycyjne pytanie po prelekcji. Nie, nie bójcie się, naprawdę nasi eksperci nie gryzą. A ja dam dowód, że nie gryzą, bo ja zadam pytanie. Czy to jest taki czas, w którym no niektóre firmy transportowe przeżywają kłopoty, nie ukrywajmy. Czy to jest taki czas, w którym wy zbieracie największe żniwo? Może prostolinijnie, ale po co owijać w bawełnę?
Halo? <laughs> Ja bym tego tak nie ujął, żniwo. Ja traktuję swoją pracę jako swoistego rodzaju misję. Może <laughs> państwo uznają to za banał, ale rzeczywiście ja jestem też z zawodu adwokatem. Tak naprawdę to był mój pierwszy zawód prawniczy. I ja uważam, że praca prawnika jest swoistego rodzaju misją i mamy za zadanie pomóc ludziom. Jeżeli ustawodawca daje nam możliwości otwarcia tej restrukturyzacji w sposób dość prosty i przynajmniej odbycia próby uratowania danej firmy, która nie radzi sobie z problemami, i rzeczywiście otwarcie tego postępowania jest remedium na te problemy. Pozbywamy się problemu chociażby zagrożenia egzekucją komorniczą, która blokuje konta, która blokuje nam wszystkie należności i nie pozwala normalnie funkcjonować, no to uważam, dlaczego nie? Trzeba przynajmniej spróbować z tego skorzystać. I nie nazwałbym tego żniwami.
Ale nie narzekacie.
Znaczy od pewnego czasu w zasadzie niekoniecznie to się wiąże akurat z problemem branży transportowej. Od COVID-u wszyscy mamy problemy finansowe, wszystkie firmy w zasadzie bez wyjątków borykają się z problemami. Oczywiście są wyjątki, które wręcz odwrotnie, zarobiły ogromne pieniądze na pandemii. <clears throat> Natomiast rzeczywiście nie narzekam na brak pracy. Jest tego dużo. Ja też uważam, że to wynika z tego, że mamy coraz większą świadomość jako prowadzący biznes. I to dobrze, bo przecież jest tak, że gospodarka rynkowa nie jest płaska, to jest raczej sinusoida i wiadomo, że firmy mają problemy finansowe, wzloty i upadki, tak? Mają problemy finansowe albo sobie doskonale radzą. I przecież, no, okej, jednoosobowy przedsiębiorca rzeczywiście jest przywiązany do tego swojego biznesu, ale przecież coraz częściej prowadzimy spółki. Abym powiedział, że jeżeli rzeczywiście coś się kończy, no to ta firma musi jakoś też zakończyć swój byt. Od tego jest upadłość. Natomiast restrukturyzacja służy utrzymaniu, pomocy w utrzymaniu danej działalności.
Bo pamiętajmy o tym, że restrukturyzacja to jest pomoc. To przede wszystkim jest pomoc, żeby sprawić, że firma w takim czy w innym kształcie nadal funkcjonowała, bądź lepiej funkcjonowała.
Dokładnie tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.